Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa w poniedziałek 18 stycznia i zapraszam na Jaworexpress, który tradycyjnie już rozpoczynamy od informacji epidemiologicznych. W ciągu ostatniej doby w Polsce odnotowano 3271 nowych przypadków zakażenia koronawirusem. Zmarły 52 osoby. Szczepić się czy się nie szczepić? Oto dylemat współczesności. Całą sprawę przemyśleli jaworzniccy działacze PO i jaworzniccy młodzi demokraci. Szczepić się trzeba, twierdzą bezdyskusyjnie. W sobotę 16 stycznia na Kociej zachęcali do szczepienia i podpowiadali, jak przebrnąć przez kłopoty rejestracji.
Koronawirus to okropna choroba i widzimy wszyscy, jakie są jej konsekwencje. Siedzimy w domach, wszystko pozamykane, gospodarka kuleje, nie można wyjeżdżać, nie można się spotykać. Jeżeli szczepionka jest antidotum na to dziadostwo, tak, które gdzieś krąży po świecie, no to na pewno warto się zaszczepić.
Zorganizowaliśmy tą akcję, ponieważ chcemy, żeby nasi mieszkańcy z Jaworzna zaczęli się szczepić masowo, ponieważ jest to bardzo ważne. Tylko tym sposobem pokonamy tą pandemię, która niszczy wszystko. Zdrowie Polaków, gospodarkę. Tak naprawdę od roku żyjemy w bardzo złym stanie państwa. I druga sprawa, zorganizowaliśmy po to, aby mieszkańcy wiedzieli, jak się szczepić, bo jest to dosyć skomplikowane, szczególnie dla naszych seniorów.
Do informacji dla nieprzekonanych. Chorowanie na koronawirusa jest wyjątkowo nieprzyjemne. Ponadto może skutkować licznymi powikłaniami.
Każdy inaczej przechodzi. Jako nauczyciel w przedszkolu ani nie straciłam węchu, ani nie straciłam smaku, nie miałam gorączki, miałam biegunkę z początku, miałam wymioty, potem miałam bardzo, ale to ogromne bóle w klatce piersiowej i po prostu na plecach. Tak mi się wydawało, że jakbym miała stan zawałowy, a patrząc po rodzinie, mój tata zmarł na zawał kiedyś, myślałam, że to jest zawał. Po prostu pękały mi, myślałam, że mi serce pęka, a to po prostu płuca.
Tata do tej pory choruje. Przeszedł bardzo ciężko tą chorobę i zachęcam właśnie osoby starsze, żeby się zaszczepiły, ponieważ skutki po chorobie są naprawdę ciężkie. Do tej pory ma problem z oddychaniem, do tej pory jest pod tlenem, od 2 dni dopiero jest w domu, a choruje już od października i będzie się to jeszcze trochę ciągło, więc zachęcam mieszkańców starszych, aby się zapisywali, dlatego że nie chciałabym, żeby przechodzili tak ciężko tą chorobę Jak mój tata.
Dodajmy, że radna Guja w ramach Krajowej Izby Fizjoterapeutów przeszła kurs szczepienia. Będzie więc wspierać służbę zdrowia. Radna Chmielewska wystąpiła z ważnym apelem do rządu.
Chciałam zaapelować do rządu przede wszystkim, żeby w pierwszej kolejności szczepione były nauczycielki wychowania przedszkolnego, ponieważ one cały czas pracują, nie są na zdalnym. I oczywiście wychowawcy ze żłobków, ponieważ to też osoby, które pracują cały czas z dziećmi, a wiemy, że dzieci roznoszą, a najczęściej nie chorują. Więc apeluję do rządu, zaczynajmy szczepienie od nauczycieli wychowania przedszkolnego, od wychowawców żłobków i potem dopiero nauczyciele, którzy są na zdalnym, czyli edukacji wczesnoszkolnej i następni. Dziękuję.
Przy okazji zadaliśmy kilkunastu jaworznianom pytanie o to, czy będą się szczepić. Zdecydowana większość rozmówców odpowiedziała twierdząco. Sceptycy mówili, że muszą się zastanowić, ponieważ szczepionka wedle nich nie jest dokładnie zbadana. Pewna pani odparła, że szczepić się nie będzie, bo nie. Mało to przekonujące. Dodajmy, że po szczepieniu organizm na koronawirusa nie zachoruje lub będzie chorował lekko. Jak twierdzą medycy, ten poszczepionkowy dobrostan będzie trwał około 2 lat, co potem nie wiadomo. I to jest słaby punkt tej wojny z pandemią.
Jaworznickie morsy, jak mówią, po raz 10 w tym sezonie zmierzyły się z lodowatą Sosiną. W niedzielę 17 stycznia z samego rana kilkunastu śmiałków zanurzyło się w zalewie. Wszyscy przetrwali w dobrych nastrojach. Temperatura powietrza wynosiła 10 stopni na minusie. Temperatura wody około 1 stopnia ponad kreskę, czyli było tak, jak morsy lubią najbardziej.
Nareszcie, nareszcie minusowe temperatury, które sprzyjają morsowaniu. Bo lepiej jak jest na dworze czy na polu, zależy jak to nazywa, że jest minus 5, minus 7, niż jak jest plus 5. Bo odczuwalne wtedy w wodzie jest ciepła woda, a jak jest plusowa temperatura, to jest zimniejsza woda.
Ponoć kąpiel w zimnej wodzie wzmaga produkcję hormonów szczęścia i nie wiedzieć dlaczego poprawia pamięć. Nic dziwnego, że taka forma, było nie było relaksu, znajduje nowych zwolenników.
Pomysł wpadliśmy razem z synem, który tu stoi, tylko się wstydzi. Proszę go pokazać tutaj. No czego oczekujemy? Nie wiemy jeszcze, czego oczekujemy. Na razie oczekujemy, żebyśmy w ogóle spróbowali. A jak spróbujemy, to możemy o wrażeniach porozmawiać później. Zapoznaliśmy się, co to jest w ogóle, na czym to polega, jakie są tego plusy i także jesteśmy przygotowani.
Czyli plusów dodatnich wystarczająco dużo.
No plusów ujemnych nie ma podobno.
Wśród jaworznickich morsów na najdłużej zanurzył się pan Krzysztof. Przesiedział w przeręblu około 30 minut. Potwierdzamy, nic złego mu się nie przytrafiło. Dodajmy, że prawdziwy guru morsowania Holender Hof spędził w lodowatej kąpieli 2 godziny. Przeżył i się nie pochorował. Ten ekscentryk zasłynął też z wejścia na Kilimandżaro w samych szortach. To dopiero wyprawa, zwłaszcza że na lodowiec.
Lista przedmiotów na aukcję WOŚP jest coraz dłuższa. Tym razem pojawiły się na niej dwie marionetki podarowane przez radną Barbarę Ziętek.
To dopiero niepowtarzalne marionetki, oryginalne i prosto z indyjskiego Rajasthanu. Złożyła je na aukcję Barbara Ziętek.
Zapraszam Państwa serdecznie do licytacji marionetek przywiezionych przeze mnie przed 2 laty z Indii, dokładnie z Rajasthanu. Są to tam najpopularniejsze marionetki, które występują. Zawsze sprzedają się w parach. Jest to mąż i żona. Wykonane są, jak ich nazwa wskazuje, katputli z drewna, lalka z drewna. Mają wykonaną buzię z drewna, natomiast ubrania są szyte z ubrań kobiecych z sari, z resztek sari. Ja osobiście kupiłam te marionetki w takiej malutkiej fabryce rodzinnej, gdzie pracowali dziadkowie, rodzice, a marionetki sprzedawali wnukowie, dzieci. I tak sobie pomyślałam, że nie mogę nie kupić tych pięknych marionetek i pomyślałam, że może Państwo wylicytują na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo pamiętajmy, że gramy do końca świata o jeden dzień dłużej i gramy, bo gramy, wygrywamy, bo gramy sercem.
Tradycja lalkarstwa w Rajasthanie liczy już około 1500 lat. Marionetki występują na odpowiednio przygotowanej scenie. Najczęściej w sztuce nie ma rekwizytów. Wyjątek stanowią wykonane z drewna lub uszyte z materiału figury zwierząt. Te niepowtarzalne marionetki to idealny prezent dla maluchów zakochanych w teatrach lalkowych.
Kwestie środowiskowe coraz ważniejsze dla inwestorów. Nie będą finansować spółek nie raportujących swojego wpływu na klimat.
Od tego roku, od 2021 mamy większość inwestorów globalnych, czy praktycznie wszyscy, stosują coś, co się nazywa Full ESG Integration, czyli wyceniając każdą spółkę, nie tylko biorą pod uwagę parametry finansowe, perspektywy generowania przepływów gotówkowych itd., itd., ale patrzą na kwestie takie jak odpowiedzialność za środowisko, za społeczeństwo i ład korporacyjny. I wszystkie spółki, które nie raportują bądź raportują niski poziom realizacji tych zamierzeń, są umieszczane na takiej specjalnej liście takiego specjalnego nadzoru i docelowo mogą być wyłączane z portfela tych inwestorów. I dotyczy to również, bardzo głęboko ingeruje to w działania firm, bo na przykład banki są oceniane pod względem ich polityki kredytowej, czy jest zgodna z tymi zasadami ESG, czy Environment, Society, Governance.
I szczególnie dużym wyzwaniem dla naszego regionu, dla Polski jest to, żeby właściwie przedstawić naszą perspektywę odpowiedzialności za środowisko, bo to, co na Zachodzie przez dziesiątki lat następowało, czyli bardzo silna eksploatacja środowiska podporządkowana ekspansji takiej przemysłowej, u nas ze względów po prostu historycznych nie było możliwe, bądź często było wprowadzone w sposób rabunkowy i bardzo nierzeczowy, nie przekładający się na efekty ekonomiczne. Więc nasze firmy, żeby konkurować, muszą nadrabiać pewne zaległości i w procesie nadrabiania tych zaległości, rozbudowywania swojego potencjału przemysłowego, odciskają piętno na środowisku naturalnym. I teraz trzeba pokazać inwestorom, w jaki sposób polskie firmy chcą dołączać do tych najlepszych praktyk w zakresie ochrony środowiska, odpowiedzialności społecznej i ładu korporacyjnego. I to się tak roboczo nazywa ESG Best Effort. Jeśli ktoś chce realnie pozyskiwać pieniądze z giełdy, utrzymać swoją bazę inwestorów, budować relacje inwestorskie, musi postawić na bardzo kompleksowe raportowanie ESG i widzę to po naszej spółce, która jest średnią spółką na giełdzie i też musi raportować ESG, że jest to bardzo duża zmiana też w kulturze organizacji, bo <clears throat> wszyscy właściwie pracownicy firmy, cała grupa kapitałowa musi wyszukiwać i pokazywać i opisywać, w jaki sposób tym wymogom ESG chcemy sprostać.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym Jawor Ekspresie. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia już jutro.